Psalm sto dwudziesty pierwszy. Strażnik Izraela. Oczy swe wznoszę ku górom. Skąd przyjdzie dla mnie pomoc? Pomoc przychodzi od Pana, który stworzył niebo i ziemię. On nie pozwoli potknąć się twej nodze, ani się nie zdrzemnie ten, który cię strzeże. Nie zdrzemnie się nigdy, ani nie zaśnie strażnik Izraela. Pan jest strażnikiem twoim, Pan twoją osłoną. On jest po twojej prawej stronie. We dnie nie porazi cię słońce, ani księżyc w nocy. Pan cię ustrzeże od zła wszelkiego. Pan chroni twe życie. Pan cię ustrzeże przy wyjściu i powrocie, teraz i na wieki.